Elo, tu jest Kazik.
Elo.
Siemano.
Siemano.
No, tak mi obiecali, nie?
Tak, będziemy malować.
Ty, ty będziesz rozbierał ta lodówka.
I tak, lodówka sobie rozbierał na spokojnie.
No. A ja ci pomogę za to tu zaś pomalować, nie?
No, dokładnie.
Farbę mamy.
No, to się pomaluje fajnie i...
Tu to pomalujemy jeszcze te ściany, brud, te brudne.
Ja, dokładnie. No, jest brudno, no niestety.
Zanim, zanim on przyjdzie z obiadu, Darek, ten obiad przyniesie, to będziesz zdziwiony, że już jest coś zrobione, nie?
No, no, jeszcze. No, będzie zdziwiony. No, dokładnie, Achimku, będziesz.
Ale czyściutko macie, widzisz, tu wszystko poukładane, tak jak trzeba.
No, czysto jest. No, popielniczka widzisz.
No, tu jest potem komin, wiesz?
Musi być czysto. Mhm.
Tam jest dziura, dziura w kominie, to potem zrobimy piec tam, wiesz?
Jest, no jest, no jest dziura. No. Mhm. Dobra, spoko spokojnie, Achim.
Na zima. Ja ci przyniosę pościeradła, takie te przez ten pościele, to potem to przebleczesz, wiesz?
Mhm. No, dobra. Okej, nie ma sprawy, Achimku, nie ma sprawy.
No, trzeba się dawać jakoś rady.
No, trzeba sobie dawać jakoś radę, bo co to nie.
No buda jest fajno, ci powiem, wiesz.
No jest fajno.
Teraz się fajnie śpi, bo chłodno, nie?
Ja, to jest fajnie chłodno właśnie, Achimku.
No. Bo ten las taki, te wiesz, to te krzoki.
Ja.
A w zima zaś mogę być zimno, ale zaś, zaś piec domy.
No to fajnie.
To też mogę z batka spać na pewno.
Tak, to będzie inaczej. No na pewno będę, ja tak zawsze śpię w batkach.
Dobre, Kaziku, to ty się to rozebieraj.
No.
Ja będę malował.
Dobra. Okej.
Potem pokażemy, jak już będzie pomalowane, nie?
No, okej, no tak, Achim.
No, to fajnie.
No.
Tu wałki mamy na, na wymiana. Twój deliżans jest.
Dobra.
Ja ci tu takie szafki przywiózł.
Aha.
To się też ja tam do, coś chcesz, to się powybierasz.
No.
Wiesz.
Okej. No dobra.
Ta szafka ja by proponował te biurko raczej tam się dać, nie?
Ja, biurko by się przydało.
Co chcesz, to, to będzie się przebrał.
Ja, to weźmiemy to biurko.
No, a reszta to potem może chłopcy wezmą też to, ten stołek, albo coś do lasu, albo jakaś tam.
No. No, dokładnie.
No, tu jest tako długo. Możemy ta długo może też jakaś potem dać tutaj kole tego, żeby się siednąć, wiesz jak?
No.
Tak przed, przed to okna, jakaś to lodówka, ja.
No ja wiem, tylko tego muku, no dokładnie, tam położymy.
Ale co zrobimy? Idziemy działać. To pójdź.
Idziemy działać, Achim. No jest to.
Czy mało gotki, wiesz, to lepiej, lepiej nie godać, ino robić.
No, no dokładnie. No tak, Achim, trzeba.
Dobra, woda mineralna mamy w aucie, wszystko to jak coś, to ci się dom napis też.
No dobra, jak możesz to dodać, mi się napić.
No, ja tam mam. Zaraz już ci dom, ino, ino to dom, czekaj, już ci dom, czekaj, czekaj. Kurde. Ojaj, oj. Czekaj. Trzymaj na razie tyle.
Dobra.
Ja zaraz, zaraz powyciągam te, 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 te więcej tych wodów, bo jakaś pod siodłami są.
Okej, okej, Achim, dobra.
Dobra, ja działam, ty działaj. Na razie tyle jest. Potem pokażemy, jak już to będzie zrobione. No.
Także gro i bucy i wszystko.
I trzeba robić.
Ja, u nas jest wszystko w porządku.
No jest, jest w porządku, cisza jest teraz, to wiesz.
No.
Nie łażą już tutaj.
Ale trzeba już szykować, bo już jest zimno. Się potem będzie, jak wrzesień będzie, no to już będzie zimno.
No. No zimno już będzie, no.
Wszystko wam tu zrobimy, kurde, będzie.
No będzie.
Wiesz, Michael też pomoże, Segal, Kongo, no kurde, w to umi to wam też pomoże.
Aha. Dobra, to będzie fajnie. No, dobra.
No.
Okej.
Jak chcesz kogoś pozdrowić, to pozdrów.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
No. No i gitara, no. Kazik, nie godamy, pracujemy.
Co?
To na razie tyle, hej.
Pracujemy na tym. No hej.
Zaraz będziemy potem dali na, na gromy, jak już będzie coś gotowe. No, dobra.
Dobra, okej.
No. Darek maluje. Kazik poszedł rozbierać ta lodówka. No fajnie, fajnie ci to idzie. Ja wam zaś tam w środku pomaluję, wiesz? No. Także wszystko idzie. Stolik mają, to mają. Łóżko na razie dali tutaj, bo te polowe zaś przyjdzie nazad, nie Darek?
Ja.
Ciepło dzisiaj zaś też, nie?
Ładno jak jest.
No, ale domy rady. Wiecie, mieli już zrobione chłopcy, nie?
No, dokładnie.
No. On tu ta ściana to jest godą. Trzeba wziąć łonę. Tutaj tym szczotka i muszę szczotką, bo odkła-, od, odłazi ta farba. Chyba, żeby musiał na przykład jakąś tym dać. Unik gruntem albo co. No. Dobra, to Darek to robi. Kazik tam jest. I tu się mogę cię siedzieć, chłopcy, wiesz? No. Co, pomalowałeś to już?
Ja.
Dobre. To idziesz do tego, tego unego? Do Kazika mu pomóż?
No, będę
Pomóż mu to, wiesz? I przyjdź, przyjdź po tym, po... Ja potem pojadę z tobą, nie? Po te łóżko polowe.
A nie będą, to nie będą. Ale one dajcie.
Aha, no to, to, to mi dość drink, gdzie sobie przy, przywiezę autem, wiesz?
No dobra.
No, to ja sam jeszcze to też potem do końca dowoz tego i będzie, no. Także chłopy dawają się rady. Poszł Kazikowi, tam ta lodówka pomoże sobie. To sam skończył. No. No. Także groi bucy. No, mają. Mają to zrobione fajnie. To się przyniesie te pościele, przebierą się te łóżka potem, ten dywan się dają. Także groi bucy, no, co tu dużo dodać. Końcek farby, końcek pędzla, cywałka i jedzie się z tym koksem. Już jest odświeżone i już inaczej wygląda. No.
Także wszystko groi bucy. To na razie tyle. Pozdrawiam was i dużo zdrówka życzę. Hej.
Halo.
Jest, jest. Chłopcy odpoczywają teraz.
No. Trzeba się.
Porobili chłopcy, pomalowali.
No niestety.
Jest no.
Inaczej wygląda po prostu teraz.
Ale już jest lepiej, nie? Już się siedzicie teraz jak, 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 jak hrabie.
Ja. No hrabiowie, no.
<laughs> No.
A jak? A, a jak hrabiowie?
No. Jak to się go, jak się to go dało? Mało się zarabia, a żyje się jak hrabia.
Ja,
No.
No.
dokładnie.
No i graj bucy. Widzicie, jak to się zry-, zrytmowało.
No jak?
Tak, poodpoczywajcie się.
No.
Tu macie ta pościel, łóżka się przebiercie, wiesz?
Ja, tak.
Jeszcze jutro też na rejon
Ja, przewieziemy.
No.
to będzie.
No trzeba iść jutro.
A kaj tak najdalej łazicie na rejony?
Szombierki, Łagiewniki.
Sumierki, Łagiewniki.
Aha.
Propos Szombierki to i nawet te stare, tam Halera i te inne.
Aha.
No ta to wiesz tam.
Tylko że tak w niedzielę, to w sobotę, w niedzielę to nie bardzo, bo znowu by trzeba było na Łagiewniki cisnąć sobie wózkiem
Aha.
No.
z towarem, nie?
No, no.
Tak.
A tam nie ma gdzie schować, bo raz my schowali, to nam ktoś zapierdzielił.
No, no. A co jeszcze powiedzieć?
No.
A leki złom powala teraz.
Na, na kominie jest po siedemdziesiąt.
No.
siedemdziesiąt.
U Jacka po sześćdziesiąt pięć.
No, no ja, bo tam by zawsze było złotówka tuni, no.
Ja.
No to ciężki jakaś będzie dziewięćdziesiąt chyba.
No,
No, coś takiego.
No.
tak jest. Ciężkie jest dziewięćdziesiąt.
Kurde, pamiętam te, jak była epidemia, nie? To ciężki złom kosztował, tona złomu kiedy kosztowała dwa, dwa czterysta, dwa tysiące czterysta złotych.
O tu.
To tak by dwie i pół tony było teraz, nie?
No.
Leki był złom tysiąc, tysiąc osiemset pamiętam.
O.
Bo my garaz rozebrali z Lekigo, to za to my dostali tysiąc osiemset złotych za, za ta epidemia jak była, nie?
No, był.
Ten, ten co, co poniewał.
No, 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 bo był, bo był po złoty sześćdziesiąt leki.
Węgiel był drogi, że trzy tysiące, trzy i pół tysiące tona węgla, nie?
No.
No tak, była.
No a teraz to na sto kosztuje.
No.
To patrz, to tak by trzy tony teraz w jednej, w jednej tonie, nie?
Tak. No.
No, dokładnie.
No. Ale tak wszystko chłopcy drogie, widzicie, chleb dziesięć złotych, masło dziesięć prawie.
No niestety. No.
pięćdziesiąt złotych to na jednego śniadanie jest. No ja, bez kitu.
No dokładnie, tak.
Kiedyś się poszło do sklepu za stówę, to mieć, a ten pół reklamówki.
No. Ja.
Nawet nie.
Wsadź, albo do kapsy wsadzić i nie?
No.
No, dokładnie.
Hmm.
No.
No to te łóżko się po tym wejście, tam poprawcie, wiesz, Darek.
No.
Dobra, dobra.
Tu ja wam przyniósł ten łon, nie, ta pościel, to się przebiercie tak fajnie.
Ja?
No, woda, mocie, to mocie wszystko.
No. Okej, mamy.
No, to, to tam do poniedziałku już jest niedaleko.
No niedaleko do poniedziałku.
Nazbierajcie się dużo złomu, potem mi zadzwońcie albo powiecie, ją to zawieza.
No. Dobra.
Wiesz?
Okej.
No.
No, bo tam na, na raz to się tego nie zabierze, nie?
No ja pójdę jeszcze na, na ten, na ogród, albo jakaś na górze i mam ta, ta szczotka, bo widzisz, my wałkiem jechali, w
No.
Ale to się odrywa.
środku próba, a to się odryło. Trzeba szczotką, wiesz, przema-, przemalować.
Mm.
Szczotką to fajne, brzyd, brzyd, brzyd.
No, wyjdź się robi tak, Achim.
No.
Jakaś drabinka.
No.
Bo sufitu to raczej nie będziemy.
Nie, gipsdeki nie, wiesz, nie będziemy, bo to, bo ten śleci.
Co?
A, na, a tym bardziej, że na zima, wiesz co, nie, tam piece wstawi. Wiecie, mieli ciepło, wiesz?
No, dokładnie.
No.
No to będzie fajnie.
I nową godą, szanujcie się jeden drugiego, się, się, się tego spierajcie i, i wszystko będzie dobrze, bo widzisz, trzeba, trzeba dbać.
No. No dokładnie.
Bo nie wolno kude kogoś skrzywdzić albo coś tam wyjść.
No tak, Achim, to masz rację.
No. Widzisz, co są za czasy.
No są. I to coraz gorzej będzie.
No.
Nie będzie coraz lepiej, ale będzie coraz gorzej.
Ja. Dzisiaj my są na tym świecie, a jutro może mogę nie być.
No tak.
Bez to trzeba się każdym jednym dniem, dniem czy czym cieszyć.
Tak, dokładnie.
Ja. Słoneczko świeci, stanie za rogiem, ci się śmieje, bo jest fajna pogoda, bo coś.
No dokładnie.
Albo ptoszki śpiewają. No w ogóle jest fajnie, no.
Fajnie tu jest.
No.
Nie ma co narzekać. Jest lepiej niż tam.
Narzekać to będziemy może, kurde, na tamtym świecie, no nie wiem.
Ja, dokładnie.
Ponoć tam jest fajnie, no zobaczymy. Żaden jeszcze nam nie, nie powiedział, jak
No,
No właśnie.
tam jest, nie?
dokładnie.
No. Bo zawsze się go idź, jak tam będziesz, to przyjdź mi powiedzieć, nie?
Tak.
Ale żaden jeszcze nie powiedział, jak tam jest, no.
Ja, dokładnie. No właśnie nikt nie powiedział.
No. Zobaczymy i będziemy widzieć.
Widzieć, no.
Najważniejsze, żeby pożyć, zdrowym być i wszystko będzie dobrze obcy.
Tak. Oczywiście, Achim, to masz rację.
A wyście są zaradni też, też dowocie się rady, widzisz.
No jesteśmy, my. No.
Widzisz, Michael wylos z tego bagnia, Segal, Ola ze sobą też na rejonie łażą, Zbychu, Mirek, to wszystko widzisz, to pomału, pomału się wychodzi z tego to.
No. No pomału.
Nie, to nie idzie tak łoros, pyk, pyk i te zaraz nie będę piął albo coś.
No tak.
Wiadomo, robicie na to, zarobicie się, piwko się kupicie, bo wiadomo, widza was.
No.
Nie ukrywamy się, ale wy na to, że zarobicie.
No nie. To tak.
Nie leżycie jakaś w obcedzuni albo w pszczani jakaś w rowie i no, normalnie idziecie z humorem do domu.
Ja.
No jest tak.
Dokładnie.
Oczywiście, jest tak.
No. To nie jest tak, żebyś jakaś kogoś leżał i, i ten, wiesz, jakaś, no wiesz, o, o co mi chodzi, w rowie jakaś leżał, nie?
Ja wiem.
No, no, no.
Narąbiesz się jak szkobel i leżysz jakaś.
No.
Kiedy my byli tej Marysi u Bogdana?
A wy zawsze idziecie, no.
Piątek?
No, a wy zawsze idziecie, kurde, normalnie, nie?
Ja.
No, no.
Piwko się tam strzelicie albo coś i jedziecie się z łożyczkiem.
Ja, piwko, ja.
U nich też my byli po południu, tak to było też spokojnie, grzecznie.
No. Mm. No.
No, napili się tam tego piwa, posiedzieliśmy trochę i, i ten.
Ja. Także co, wszystko gro, jojda teraz na ogród po ta szota, dychnijcie się, pojdźcie się, ten łobiot coś przyniósł Darek,
Ja.
No.
bo widział, że przyniósł łobiadzik.
Ja, przyjmę.
A fajny z łobiot chyba przyniósł, nie? Tam co, coś to dostał.
Tam jakiś y, filet z kurczaka, ziemniaki, surówka, no i pomidorówka na jutro.
O, no widzisz. No. No to dobrze, no to się pojedźcie obcy, groj buczy.
No.
Pozdrowiamy wszystkich.
Wszystkich
Pozdrawiamy wszystkich.
Ja.
pozdrawiamy
I życzymy dużo zdrówka, hej.
i dużo zdrówka.
I życzymy dużo zdrowia, hej.
Dawajcie pięciola. Potem będziemy działać dalej. No cygal idzie. Idź, Siguś. Są, są, wszyscy są. Nawet Mirek jest. Tu się klupie, wiesz? <laughs> Dobra.
Ja.
No.
Idziemy.
Cześć, cześć wam, cześć wam.
Aha.
Cześć, cześć. No, ognisko jest, kiełbasa będzie.
My. Ja no, rożno, rożno, dzisiaj dzika, dzisiaj dzika pieczymy.
Nawet Mirek jest. Cześć, Mirek. Czekaj, cześć, cześć, Beatko. Nie na krzyż, nie na krzyż. No. Cześć, Marek.
Cześć.
Marek, tutaj wędki może chłopcy, co ci obiecali, wiesz?
Słuchaj mnie. Tu masz y, gotową, a tu se hak założ.
No. No.
No dobra.
Tu masz na Pedra, nie?
No.
A tu masz na przód.
To już będziecie mieli, kurde, widzisz, chytać, nie?
No krokodyle, krokodyle.
Nawet mogę cię, na, ty, nawet mogę cię konserwowe chytać, ty, tak jak Michael chytał.
A ja.
No.
Tak masz.
Puszka powiesić i mocie.
Ja.
<laughs>
No.
Byliście jakaś dzisiaj na rejonie, Marek?
Ja.
Ja?
Na puszkach.
No zobacz, zobacz ile sprzętu.
Ja? Idę zobaczyć. No, mogę, no.
Tam na wózku.
O Jezu. A, puszki tu mają tyle. Dobre, fajnie. No.
Fajnie, kurwa.
No, dużo nazbierali.
No a co?
No. No, bo dzisiaj niedziela, wiesz, święto było, nie?
Wiadomo, wiadomo, no po piątku, po piątku, no.
No, Mirek, a jak u ciebie leci?
No jakoś tam, Achimku.
Tu się tylko haczyk założy.
Jest dobrze. No. To mnie cieszy. Są, są dali mieszkasz tam, nie?
Ja, ja.
No to dobrze.
Takie białego.
Przyda cię kiedyś tam odwiedzić, wiesz.
No.
No.
Kurwa.
Nie ma czasu, bo ja też muszę robić. Ja też muszę coś, też muszę coś zarobić.
Nie wiadomo, ty całe.
No. Co, macie to wszystko gotowe, ja?
Ja.
Kurwa, mówię, tu niech się hak założy.
No. Tutaj, że ci już przywiózł trochę palet, wiesz?
No widział właśnie.
To zaś będziemy, wiesz co, budować. Na łunę, na te drzewo.
A tu z tej strony.
Ja, na te drzewo, żebyście mieli, wiesz?
No.
Bo zima już idzie. Hmm.
A, a mi ty się tak tu na drzewa przywieziesz.
Nie ma sprawy, jak pójdziesz z, na, jak pójdziesz z nami pi...
Nie, no to ja się do domu rady, Achimku, ja się domu rady.
ale jak pójdziesz z nami piłować, pomożesz, to czemu by nie ci przywiezła, czemu by nie?
Nie, ja wiem i tak nie, nie roz mi przywoziłeś.
No, no.
Achimku, ja się domu rady, ja się domu rady.
Ja wiem, to jest sam, samowystarczający.
Na razie się domu rady. Mam wózek i to, to...
Ja. To mnie, to cię cieszy. No. Opowiadajcie no coś.
Co mam powiedzieć?
No.
No to, że się że odwiedził się.
Jak się, jak się, jak się dzisiaj dzień spędzili, chłopcy?
Eee,
Batko.
No chyba nie tak, nie, nie tak chyba przyjemnie, nie?
na rejonie.
Nie?
Eee, kłótnia.
Oni się na rejonie, a wczoraj na drzewa my byli?
Kłótnia była.
Ja ryczał.
U Kasi, u Kasi, ja ryczał.
No.
Ja ryczał, że przyjdzie wszystkich tu pobić.
Pobić się, ja? Boguś, Boguś.
Ja.
A to może mu coś odwaliło coś.
No.
No.
Wczoraj byliśmy na grzybach.
Ja.
Ja, wiaderko.
To tak ja wam obiecał. Jak te auto zrobię, pojedziecie ze mną na grzyby, ja?
Ja.
No, dziewięciu ludzi mogę wziąć i pojedziemy. Że zrobimy taką wycieczkę, nie Mirek? No.
No, ja ci powiem, no tak Achimku, ja, ja jeno by jagody zbierał, żeby <laughs> ja się na grzybach nie znam, kur...
Ja by tak smażona zjadł. <laughs> To, to ty będziesz gugu, to ty będziesz gu, ty, gubisz, gubisz będzie, gubisowy.
Ja, gumi jagód.
No, ja.
Co, nazbieraliście coś dzisiaj?
Gdzie?
Wczoraj my byli na...
A wczoraj?
No i no wczoraj my nie zdążyli sprzedać.
Ja to jest.
Aha.
Ja to miałem we wiaderku, a dzisiaj rano mi się to kurwa zaparzyło i...
No, no. Zaparzyło. A, szkoda, szkoda.
Tam gdzie my jeździmy.
Bezpośrednio trzeba, wiesz? Pokos, pokos, bratku.
No dobra.
No.
O, ma grzyby.
Pokos ten grzyb, jaki, mówi, jaki ten wielki jest jeden.
Nie jest taki.
Mhm. No.
E, tu nie.
Nie, bo to jest jakiś ten. Ja, ja, wielki, ten chyba miał pół kilo, kurde.
A ja miałem taki.
To jeden taki dosmażony i gitara.
No, no, no.
No.
No a wczoraj mi...
Muszę wiaderko chyba, nie? Tam.
Ja.
No.
No, pa, jakie wiadro, kurde.
No to to się zjebało dzisiaj.
No, ona mi pokazywała. Pokaż.
I kanie były.
Gdzie byli?
Kanie.
Mm.
Kurwa, zaś kanie, kurwa, cała rodzina kaniów.
No. Są kanie.
<laughs> Ty ty żona.
Kurwa.
Są kanie.
Ale to mało.
Ja?
Mało jest, ale bo jeszcze nie są wyżej.
No bo ja ci powiem, we wrześniu będzie wysyp. Wysyp będzie we wrześniu, wiesz?
Ja.
No.
Bo to są te początkowe, a
Jeszcze nie ma
Ja, ja.
we wrześniu.
takich deszczów, nie ma takich wilgoci i
Nie, nie.
Ale kanie już są.
takich...
No.
Ja. Już zaczynam wzrastać.
Fajnie tu macie. No. No. Ognisko poli się, Marek. To jest dobrze.
No.
Myk.
No i dobrze.
A pojedli się?
Nie, on się tam.
Pojedliście coś?
Ja dzisiaj ja.
Ja dzisiaj Adam gotował obiad.
No. Ja? Adam, ten wasz kolega.
Ja.
No, pozdrowiamy.
On lubi przy...
Pozdrawiam go, Adama.
Ja on lubi w kuchni siedzieć.
No.
To dobrze, no.
To fajnie.
On sobie lubi.
Marek, a jak ubika ten hajzel będzie przepełniony, to wyszkaj to tam, nie do tej dziury tam zakopać zawsze, wiesz?
Ja. Ja, ja już to opróżnił.
A ja zrobię ci tu potem, pomożesz mi ta gardina tutaj, ta deka zdać, żeby to było, nie, nie było, wiesz, żeby nie było widać tak.
Ja dekę to muszę znaleźć, mam. Tylko muszę tam w środku, bo ja mam tyle tych...
Jo. Weźmiemy na wkręty, wiesz, deska dumy na wierch i to, żebyś miał takie przeszuwanie.
Bo trochę tam rzeczy mam, ale to muszę tak posegregować wszystko, nie?
No, na przeszuwanie, wiesz?
Bo trochę się tam w porządku zrobiła.
Dobra, to cieszy mnie, że tu. No.
Tu sobie zrobiła, a tam mam nowe.
Jo.
Bociano z dzidziusiem.
Aha. A, tam jest.
Bocian z dzidziusiem.
No. Widzę, widzę. Bibla most tam jedna tego, no. To fajnie. To co wam powiedzieć, no. Dawaj grabula.
Wszystkich pozdrawiać.
No, grabulka dej. Pozdrówcie kogo tam uważacie.
A, Achi, mamy cię pozdrowić od Głupka z Miasteczka Śląskiego.
No. Jakiego głupka?
Głupek z Miasteczka Śląskie.
A to jest imię, albo co to jest ksywa, albo co to jest?
Ksywa, Głupek.
No to dobre, no to...
Bo kazał, bo cię, no i kazał cię pozdrowić.
<laughs> No to dobre, no tak...
Bo wszystkie filmiki oglądaj wszystko.
Dziękujemy, no ale tak wiesz, no to...
No.
To mądry mu powiemy, a nie głupek, no.
No.
No. Nie? No, bo to takie obrażające, no. Dobra, dziękujemy ci i pozdrawiamy cię.
No i wszystkich, no i wszystkich ludzi, którzy pomagają.
Ja. I co, życzymy im dużo zdrówka przede wszystkim, nie?
Ja, dużo zdrowia.
Ja.
Jasne. No to na razie, hej. Jak to go domy, gitara gro.
Hej. Gitara gro.
Hej. Zbychu.
Cześć.
Tu jest jo.
Przyszliśmy ze Zbyszkiem trochę na rejony zobaczyć, bo on powiedział mi, że mi pokaże, komu to łazi mniej więcej, nie? I co, co zbiero i, i ty, nie?
Kartofle. No. Tu jest drzewo obok.
Tak samo jak, no, tak samo jak wampiry tego, Beatka. Tam łazią na Arkibożka zbierać, a Zbychu maturę nie? No także są my tu razem i gadamy, że flaszki będziemy zbierać.
Ja mam swoje, nie?
No to już, już jadymy, nie?
No, to. No ja dumny jestem koksem.
Pójdź, pokaż mi, co to tam są.
No widzisz, takie dębowe, jakieś trzy lata, nie?
Tu już masz to.
Ale tu ma po sześćdziesiąt groszy, nie?
No ale to jest dobre. No to, no to dobrze, no pa dwie flaszki to może już bułka. Jakby nie było, co?
Chleb mamy jeszcze, nie?
No ja, ale to wszystko idzie coś zarobić, wiesz.
Lekko.
Tu to, tu, tu, tu jakoś biksa.
A jednak nie wyleziesz, no to wiesz, nie?
No to nie ma, no. Patrz, makulatura jest.
Mirek, no co tam?
No ja wiem, ale wszystko, wszystko by szło. Tu plastiki ponoć te.
Tu jest taka wędka jakaś, wiesz?
No, co tam może jeszcze, pokój, co, co tam zanurkuja.
Tam jest żubra jedna.
Jako tam żubra, no to wyciągniemy to.
Nie, ja to nie to.
Czekaj, to taki hok domy.
No jakiś.
Jakiś chocyk domy, wiesz?
No.
No, tam trochę złomu widzę. No.
O.
Także co, wszystko w porządku, nie, Zbychu?
Lekko.
Musicie się dać rady, no kurde, wiesz. No.
A złom tam zostawimy, bo to.
To wala jeszcze takich hasioków jest do opędzlowania. To znaczy o, o, oblotać, wela tu tak mniej więcej.
Nie, bo wiesz, dużo jest zamkniętych, nie?
No.
No. Te, co tam są na placu, nie?
No to jak teraz pójdziemy, to kaj pójdziemy? W, jakie, w jaką dzielnicę jakaś tam?
No teraz to jedę do domu.
Na Brooklyn. Na Brooklyn idziemy zobaczyć.
Na Brooklyn. No.
No ale tam jeszcze my mogli iść, na tamte hasioki. No tam pójdziemy jeszcze zobaczyć.
Nie, tam byłeś już.
Bo jest już.
No jasne.
Ale to idziemy jeszcze po drodze. Jo, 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 ciekawe co znajdziemy.
Tam nie ma nic.
Dobra.
Bajach mnie.
No. Ty zaś kurzysz, kurde, kopie.
No.
Odłóż się trochę.
Ale pety też biorą, bo Mirek woli pety, jak te kurwa z tego tytoniu, wiesz.
Dobra. No.
On jest zadowolony, jak mu przyniosę pety, wiesz.
No. No.
No.
No widzisz, no kurde, no.
Teraz my film pooglądali, nie?
Becza jest, becza. I potem przyniosę i zaś bunek.
Ona skoko tam na okrągło, wiesz.
No. Przyniosę i warzywka tego, to i zaś dostać, wiesz?
No. No.
No. Dawaj, pięciola. Idziemy jeszcze na tamte asioki. Także gitara gro.
Tam już miał pokroiły.
Ale pójdziemy, Josa zobaczyć. No.
Tak, bo jeszcze wędkę.
Zajka zaro tam zanurkuja. Uważaj! Ja by ci to tam zanurkował. Kurde, Zbychu. Ja to zanurkuja.
Aha.
Dobra. Ty jest, ty jest obrotny jak małolat.
No.
No. Dobra, wszystko gro.
Tak jak wręża, wiesz?
Elo, elo. Sygal, sygal, jak to?
Nie ma filmowania!
<laughs> O, Darek do swojej eksmisji.
No.
Nie, nie ma go, nie? Pojechali kaś na rejon chyba, pokaź.
No, chyba ja.
Ale my przyszli zobaczyć, jak tu jest wszystko. No i, i będziemy malować im, trochę im pomogimy, bo oni to mieli robić, ale nie ma. My mamy czas trochę. No to im to sam teraz ta ściana będziemy malować tu.
Będziemy odświeżony, nie Michael, trochę przyjdą, to się też będą ucieszą.
No.
No bo oni robili ten cały przodek, też, kurde, wiesz, pomogli. Ten, wiesz, bo ten przodek robili tutaj.
Tu kiedyś się jarało, nie?
Ja, bo tutaj ten miedzią polali kiedyś kable, wiesz, ja, no, jak tu kiedyś umowiec albo coś, bo no. No. Także to są chłopcy pomalowali, stolik się zrobili. Tu mają grilla, taki magazyn. Także na razie zobaczymy, nie, jak to będzie. Sygal, ty też? Kamera swój, kamera swój zwierząt. <laughs> Ty pierniku. Pomalujemy trochę, wiesz? To będzie fajnie, to są odświeżone będzie. Widzisz? Szczotką to to pokryję szczotką.
A,
A wałkiem to to, to mi się kurde.
zawija.
Ja. Ale widzisz.
Lepiej się na wałku.
No szczotką, no zależy jaką, bo też drucianą.
Ja. A to drucianą to mogę się kurde miech wypustować miech.
No. <laughs>
<laughs>
Najpierw ten bieg to muszę mieć.
Tak, ty ty idziesz fajnie, widzisz, i jadymy z tym chłopcem. Malowanie i, i skakanie, ściana przy ścianie. To to Marta Józowska śpiewa, bo kto?
Nie wiem, nie wiem.
Kora.
No chyba, no, to ktoś tam śpiewał.
Kora.
Ale z którego drzewa? <laughs>
Nie wiem.
No kora to jest tak.
Jak kurde nie idzie, wszystko idzie zrobić.
No.
A ja.
Chłopie, jak się chce. Pięć minut roboty i już jest jedna z robota, robota zrobiona, nie?
A ja.
Potem lecimy tam, potem tam zaś i jakoś to idzie wszystko zrobić.
No.
Jak się komuś chce, to idzie wszystko zrobić.
A ja.
Jest, jest czas, co?
No jasne.
No jest.
No. Jak się ma dobrych przyjaciół, kolegów, tego, to jest wszystko dobrze.
A tu, tu, tu też fajnie ktoś Picasso zrobił.
Tu się też pomaluje wszystko. Ja, tu się wszystko zrobi, wiesz? Na razie tu jadymy tyle, widzisz, żeby to odświeżyć. Już będzie lepiej, wiesz, nie będzie jaśniej.
Pewnie.
Także hopy, gitara gru. Siemano.
Siema.
Michael, dawaj gabula, jak zwykle.
Witamy, witamy.
Widzisz, jaki fajny ten, głos wersalka.
Dzięki bardzo.
A podziękuj, wiesz komu? Klasztornym pannom.
No, dziękuję bardzo.
Bo oni to, oni, wiesz, wyjeżdżają na...
Dziękuję bardzo zakonnicom.
No, bo oni wyjeżdżają, siostry, wiesz, wyjeżdżają na Kajadum.
Bardzo dziękuję. Siostrą zakonnym byli.
Do Cieszyna, nie?
Do Częstochowy.
Tak.
Nie, do Cieszyna, wiesz.
A, do Cieszyna.
Bo już nie będzie, nie będzie ich, wiesz, fajne, no. Nie fajne, no, że przykro jaja.
Wiem, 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 bo tu zawsze obiadki były, coś takiego, nie?
I wiesz, wyprowadzają się, no i się spytali, czy nie chcemy wersalki, czy czy jest takich rzeczy, nie?
No i bardzo dziękuję.
No to miałem, weźmiemy, nie? Bo wam się przyjdą przecież jeszcze komuś, wiesz.
No przecież, no wiadomo.
No to widzisz, piękno.
I bardzo, Achimku, jestem wdzięczny, że nam pomagasz i
Tu, dobrze.
To w ogóle, w ogóle i Michael, wszyscy, wszyscy są, wszyscy, wszyscy pomagają.
Jedynie na ciebie możemy liczyć, no. No. No i na was wszystkich możemy ino liczyć, no.
Ja. Dobra, to bierzemy do, do ciebie tam, jak Kazik przyjdzie, zaś będziesz zdziwiony.
No.
<laughs> No, dobra.
Dokładnie.
Bo zaś na pewno poszło na rejon, bo wózka nie ma, no.
No najgorzej jak przyjdzie.
No.
No.
Poszedł na rejon.
Przyjdzie, przyjdzie, otworzy tapczan, Kaś tą lipstę schową.
Dobra. No. Eee. Ale to dobrze, jak się fajnie wyśpisz. A Kazikowi domy to tam e, też. E, za ściana tam na, na tę drugą wersalka, żeby było, wiesz, od ściany.
No.
To pod spodem ten materac taki.
Spoko, no, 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 dokładnie.
I będzie. To co, dowomy to chłopcy.
No, no.
Czekaj, ja ci pomogę. Chodź.
Hej, teraz to by trzeba.
Weźmiemy to razem.
Ale to by
Czekaj.
O, razem.
trzeba może rozłożyć.
O, obróć się to, obróć to tak, Michael, czekaj, czekaj.
No puść, puść, puść.
Czekaj, Michael, obróć, a ja to wezmę. Stój. Idź do Michaela, idź, idź Darek do Michaela, idź do Marka, idź.
Nie podchodź.
No ja to się tu, no mam.
Masz? Ja też mam, puść.
No to idziemy.
Ale to nie przejdzie przecież.
Przyjdzie, będziesz widział. Zaraz bokiem.
Jak się nie zmieści, to się popieści, się zmieści.
No. Tak, nie, Michael?
No, próbuj, próbuj.
No, co?
Czekaj.
No.
O nie.
Chodź no, Darek, jedź tu.
Y, ją by trzeba się cofnąć.
Weź Darek tu pod spodem. Tu pod spodem do mnie. No, ja otworzę całą.
I otwórz ją, otwórz.
Pójdź, pójdź nazad, pójdź nazad. Nazad. Połóż się, hopy. Po leku.
Mówiłem na stojąco trzeba.
No, otwórz ją tak. No.
I teraz.
I czekajcie, chłopcy. Czekajcie. Domy to tak. I zaraz wszystko wyjdzie. Czekajcie. Tak. Czekaj, to z Michaelem rozwahica, wiesz, Darek? No, hop.
Masz trzy, cztery
Hop, przód, wrotki z... Darek, teraz się ty te łuny weźmiesz, wiesz? Ta pościel i się to potem przebierzesz.
Wiem. Tak.
A to domy Kazikowi pod ściana, żeby mu nie ziębiło.
Spoko. Dobra. No to my sobie sam damy radę, no.
No. Także wszystko gro.
Filmiku nie bez
i buty.
Patrz, no.
przesady. Damy sobie radę.
No bo jak już moc fajnie tam. No, a Kazikowi to domy tu. Pod ściana. No, wymalowane jest wszystko. No, dobra.
Jakbyś miał.
Patrz. Weź, weź to już na te twoje łóżko, bo to musimy jeszcze dać.
Dobra.
To poświecę całe się tutaj tył i przebli, przeblyć się tu. My ci dali tam przecież wszystko.
Dobra, tak.
No. Michael, a to domy weź te tygrysy do ściany.
Nie. Ręcznik taki.
A ręcznik chcesz?
Papier, wiesz o co chodzi?
A papierowy? A, szyby umyć. Dobra, załatwiam. To idzie gazeta też przeczytać jakoś.
No.
No, z hasioka, ale ja wam przywiezę, jak będzie, no.
To pirany mi wypiesił i to...
Ja, bo wy, no. To umyjesz po tym, Darek, nie to okna.
No, spoko.
Dobra. No.
Już ja na tym nieraz puchę robiłem.
Ja?
No, mycie okien.
No widzisz.
No.
No trzeba się wszystkiego chycić, no tam, tam, wiesz.
No jak nie.
Czekaj, ta cegła podniosła, bo się przeleciała. O. Najważniejsze, że dawają się rady, no. Dobra, dychniemy się, co, Michael, też?
No.
No. Te płyty to co, do polenia pójdą, nie? Albo, albo do wampira to jest, do, do tego, wiesz?
Dzięki, Michaelku, za pomoc w ogóle.
No.
No nie ma za co.
Dobra, trzymaj się, Dareczku, dawaj gra, grabulka. Kazik, ta Kazika pozdrów, jak przyjdzie, wiesz?
No.
No, to na razie tyle, hej.
Dobra, nie ma sprawy. Na razie. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję za wszystko.
I, i gitara gro.
Miłego i gitara go.
No, hej.